Was na bardzo odcinku na Gotuj z Maciejem. Dzisiejszy challenge to jest jedna łapka w górę. Tak mało, bo dopiero mam 0 subskrybentów. Nie? Albo może być więcej, to zależy od Was. Pisać w komentarzu, kto mnie lubi. Dopiero początkujący jestem, niedawno to zacząłem. Otóż tutaj są nasze przybory. Ja tu będę gotować z moją siostrzyczką. Sara, pokaż się. To jest moja siostra, ja zaraz się pokażę. Jestem to ja. Jak ktoś mnie zna, łapka w górę. Równa się suby i ten. Tutaj mamy 3. Akurat nam będą potrzebne, co nie, Sara?
Tortilla. Tortille to są.
Tak, i będziemy dzisiaj robić, jak przyrządzić ten pizzę z tortilli. Kto wie, więc wciska suba. Słuchajcie, pierwsza część to będzie ketchup.
Ketchup. Ty weź ten drugi ketchup, wykorzystaj ten.
Ja tego nie wezmę na pewno, nie.
Wykorzystaj ten.
Weźmiemy później o to, gdzie ten ketchup? O ten, o to, co to w ogóle jest ten ketchup, są tutaj resztki, nawet pokażę, o, nawet za daleko jestem, nieważne. Otworzyć?
No pewnie. Przyda się.
Poczekajcie. Moja siostra polazła, żeby otworzyć ten. To my w tym czasie pojemy sobie. Widzowie, chciałem powiedzieć, że ostrożnie z tym ketchupem za bardzo, bo się za dużo nie zadaje się z tym ketchupem, czyli daje się bardzo mało. Na przykład, no, gdzieś taka duża kropla, taka o, taka kropla wystarczy i wysmarowujecie normalnie nożem, tak. Pojedzmy se parówkę. Zdrówko. Okulas. Ser. Pomidor. Szynka. Okej. Ale zachęcam Was do kanału Sara Minecraft. Ma 0 obserwujących, ciężko go znaleźć. Tylko publiczni ludzie mogą. Ona nagrała publiczny filmik.
No, z mojego miejsca raz.
Powinniście ją znaleźć. Taka kropelka, Saro. Taka kropelka. Wysmaruj. Tutaj zrobimy mamie, bo tutaj będzie połowa. Zaznacz keczupem, zaznacz keczupem.
Taka. Ty będziesz miał tą, ja tą.
To zaznacz keczupem, żebyśmy się nie pomylili.
Ty, bo ja nie umiem.
Okej, to poczekajcie. Na razie tak nam wychodzi, nie Sara? Jeszcze raz się przywitaj, powiedz cześć.
Cześć. Trochę za dużo. To trochę dam do mojego.
Nic nie szkodzi. Zdrówko.
No jest to trochę kocypiku.
Nauczyłem się gotować we wieku... No, tak ketchup wygląda z bliska.
Posmarowany o tak wygląda. Tak, dobra. Jeszcze troszkę.
Patrz, jak ja to zbliżyłem, Sara. A tak by moja siostra wyglądała w takiej gęstości. A ketchup? Tak. No prawie normalnie. Tylko stołu nie widać.
Cały ciebie syf dalej.
Dobra.
Chcesz talerz Maciej?
Nie, dziękuję. Otóż to nasze burrito się robi samo. Jak to samo, co ja gadam?
Burrito się robi tak, że się
Tak, to nasza pizza tak wygląda. No bo ona jest super? Nie wiem. Teraz tak wygląda, a wcześniej wyglądała inaczej. Ale tu się ciemno robi. U nas jest ciemno już, co nie, Sara?
No.
Powiedz no tak. Jest czy nie? Dobra, zapalę światło. Za mocne trochę to światło. Taka nasza pierwsza pizza wygląda. Nie wiem jak druga, ale będzie super. Widzicie, teraz będzie początkująca piosenka. Mam dzisiaj dość, lubię gotować, bo to wszystko dla nas, dla naszego dobra. Deni i Wal gotują na świecie. Jesteśmy na niebie i robimy wszystko, żeby posmakowało Bogowi.
Maniek, ta pizza jest gotowa.
No i teraz to, co ci mówię? La, da, da.
Z, z, z.
Głośniej.
Nie.
La, da, da, la, da, da. Deni i Wal gotują sobie nad rzeczką, nad rzeczką, żeby Boga uszczęśliwić, że lubią gotować. Teraz.
La da da. Możesz cicho. La da da. La da da. La da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Zaczynamy film. To tak pierdą. Sara, przyznaj się.
Ketchup, ketchup, ketchup piernął, ketchup piernął, ketchup piernął.
Wal, przyznaj się. Kaczap? Kaczap, czemu piernąłeś? Muszę z tobą wyjaśnić FNAF. FNAFa muszę z tobą wymyślić.
Jak wymyślić?
<laughs> Dobra, nasza druga pizza na razie tak wygląda. Taka pierwsza, ocencie ją od 10, no od 0 na 10 ocencie.
Ta już jest gotowa.
Po prostu dzisiejszy challenge to jest 20. Pokaż Sara paluszki, ile dzisiaj challenge łapek w górę. Pokaż. 20 tysięcy?
Nieskończoność.
20.
Nieskończoność.
Ale mniej, bo oni mogą nie wbić. To ja ile? 10, 15?
10.
Dobra, 10 łapek w górę.
10, 20.
20 łapek w górę.
10, 20.
No. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale dajcie albo 20 będzie, albo 10. To taka pizza ląduje wam pod dostawę do domu. A jak nie zrobicie tego, to wam taka pizza wleci w twarz. Co nie, Sara?
No.
Powiedz im. Popatrz. I powiedz. Tak czy nie?
Tak.
No właśnie, więc zachęcam. Poczekajcie, muszę zrobić swoją pizzę zaraz. Moja będzie inaczej wyglądać od Sary. Sara, zrobisz sobie warzywka?
Nie.
Dobra.
Tylko ogórek, ser i wiesz co. Wiesz.
Af, af. No jasne. Af, af.
Jeszcze troszkę do mamy.
Pokażę wam mój taniec, jak chcecie. Zaraz wam pokażę mój taniec. Sara, nie zabieraj telefonu, błagam. Bo wiesz czego? No nie zabieraj!
Będę wytrzymać.
Nie, bo nie będzie widać mnie. To nagrywaj mnie. Dobra, nie tak. Siebie nagrywasz właśnie. Oto mój fajowy taniec. Widać, Sara? Nie? Lubię w ogóle placki, jakbyście wiedzieli. A to jest... A moje ulubione danie z fast foodów to chyba jest burger? Nie pamiętam już tego. Ostatni raz, kiedy jadłem pizzę, to był... Ja byłem u kuzyna, ale nagrywałem live'a w głowie. Nie wiem czemu, ale mi się nudziło. Tak Sara wygląda z bliska, jest trochę sus. <laughs>
Co powiedzieliście?
Powiedzieli, że jesteś trochę sus. Moi widzowie. A, i zmieniam nazwę kanału, żeby nie było, że z zapowiedzią. Deni i Wal gotują. Co nie, Wal? Znaczy Sara?
To jest raz.
Poczekajcie, bo mi coś przyszło, więc... Dom 14 Impra.
Znów ktoś piernął.
Zaprosił? Sara, to jest trochę...
Ketchup. No, ketchup.
Dobra, słuchajcie, bo ja chyba ze...
Chyba będziemy zaraz grać. Będę grał z moimi koleżankami, wiecie?
Ty nie masz nawet Deni no, fast foodów.
Tak, jadłem.
Ale ty nie masz nawet fast foodów.
Ja kiedyś jadłem fast foody. To ty, ciocia, 34 lata? Nie. Nie. Nie, nie mam zaproszenia. To dodałem. Wiecie co? Ten.
Twoja kolej, Deni.
Słuchajcie, teraz moja kolej. Będzie trochę stresuję się, że mi ocenicie 0 na 10. Poczekajcie, jak zrobię swoją pizzę.
Okej, teraz sama.
Dobra, to Sara sobie układam. Zobaczmy później. Tak wygląda mojej mamy pizza.
Tylko że nie wszystko, znaczy nie wszystko. Tylko ja sobie zrobię buźkę serową.
Widzicie to? Ona trochę sus jest. Co? Nic nie powiedziałem, co nie widzowie?
Jeszcze nosek będzie też.
Jak powiedziałem, to łapka w górę. Fuj, ona liże susa. <laughs> Hej, widzowie, ona jest sus. Naprawdę, bo ona liże kamienie magi paki. Co ty robisz?
To mama śpiewa. A. Policzka robię. To robię policzka.
Cisza. Sus! Dobra, ja zaraz będę robić moją pizzę.
Teraz rób. Raz, raz, pospiesz się w zrobieniu pizzy.
Okej, ja już robię. A jak ja wezmę ketchup, jak ja trzymam telefon, to... Dobra, potrzymam ocet. A, przyniesiesz mi, Sara, proszę, ten koszyk? Co to w ogóle jest? I? Zauważyłem, że ona jest mega susem. Jednak. Otóż biorę ketchup. Nie wiem, czy on jest pikantny, bo to robię na ślepo.
Jak się dużo weźmie na palec, to jest ostre. Nie nalegam tego robić.
Okej.
Z dużo ketchupem. Ostre?
Co mnie kłamiesz, kłamczucho?
To ty jesteś kłamczuchem!
<laughs> Kłamała mnie. On jest kwaśny. Dla mnie.
Jak się mało weźmie, to jest bardzo kwaśne.
On jest słodki.
No, jak się mało weźmie, to jest słodkie.
Dużo.
Wiecie co? Chyba nie lubię keczupu, że czuję normalnie słodkie. Mieszu, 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 mieszu.
Ej, ten ketchup nie powinien być pikantny,
Kto... Bo to on powinien być słodko-kwaśny właśnie.
bo on powinien być pomidorowy. Pomidory nie są kwaśne.
On jest słodko-kwaśny, zauważyłem to. Kto wiedział, że taki sos, jaki sos? Sos taki ostry, taki o, kto jadł taki, daje łapkę w górę, suba, co jeszcze chce, komentarz i dzwonek.
Sos jest.
Po prostu kto wie, że on nie smakuje jak pikantny. Po prostu kto wie, że dla was nie jest pikantny nasz przepis. No po prostu my robimy pizzę, którą dawno już nie jadłem, powiem szczerze. Ja jadłem tylko u kuzyna. 3 pizze, Boże. A powiedziałem jej, że 2. I z wujkiem miałem 3.
Wszystko słyszę.
Ta, nie słyszy.
Chcę pizzę.
Ta, jasne.
Wyrzucił kuzyna.
Słuchajcie, kto głosuje, że Sara mówi prawdę, pisze komentarz, a kto nie, daje lajka. <laughs> Dobra. Okej, ja już zrobiłem. Teraz dodatki. Zostaw mi ogórasa.
Nie biorę kurasów, jeszcze na nosek ogóras.
Nie. Ja tylko powiem, że zrobiłaś.
<laughs> Spróbuję samego ogórasa. Kwaśne. Miam, kwaśne. Polegam jeść kwaśne rzeczy. Teraz rób policzka.
Usta serowe.
A nie pomidorowe? Bo mama ma z pomidorów. Mamusiu, twoja pizza jest już gotowa.
Przecież. Przecież.
Nie mam serowe usta, bo nie lubię pomidorów.
To czyja jest?
No twoja. Ja mam nosek serowy i taką jeszcze mam. Nie składaj.
Nie, mama, nie składaj, bo ja chcę pokazać, Najładniejsza!
To zanim Maciuś opali, dobra? Ja się dam opalić.
Magnifik, ludzie. Moja pizza prawie skończona. Muszę jeszcze włosy do końca zrobić.
Jeszcze teraz pokażemy pizzę. To jest cała pizza. To Maćka.
Do niego.
Jak widać, jest taka niezrobiona. To moja. Nos jest serowo.
Ja stworzyłem ten kanał.
Nos jest serowo, ogórkowo, jak widać.
<laughs>
Więc teraz podajmy na
Jak mówiła moja siostra, zaraz skończymy live'a. Nie, Sara? Bo to jest taki live.
No.
Pierwszy live mój w życiu. Po prostu ja miałem na innym kanale, ale nie chcę go podawać, bo może to mnie zaobserwować taki gościu. Zasubskrybować. I ja się boję, że on się spyta. Ja znam jego nazwę.
Powiedz im nazwę.
Nie powiem, napiszę w komentarzu. Tej osobie, która pierwsza napisze.
Chcecie jeszcze jeden talerz na drugą pizzę?
Tak, poproszę.
To idę się kąpać już.
Okej. Skończyliśmy. Teraz będzie losowanie. Która najładniejsza? Pizza number 2. 1. Tak wygląda z przodu. Pizza numer 2. To jest taka pizza zrobiona z oczów. Gdzie są oczy, to ja nie widzę.
Ale nie wkładaj, bo to moja.
Buzia. I tu ostatnia pizza, trzecia. Gdzie jest buzia pani?
A tutaj.
Okej. Więc piszcie w komentarzu. 1. Sary. 2. Mamy. 3.
Nie.